Siema, ludzie, ogłaszam konkurs giveaway. Sorry, że ten było tak chwilę dłużej i wygrał to Mandy 952. Z tego powodu, że był to pierwszy komentarz i on jako pierwszy napisał swój komentarz. Pewnie nie będzie to najlepsza nagroda, ale mam nadzieję, że się ucieszysz. Więc wiem, że to nie jest najlepsze, ale ma tylko 1 400 000 tego peta i nie jest to taki mega łatwy do zdobycia pet. Więc mam nadzieję, że się ucieszysz. Proszę. To są dla ciebie. 142 tysiące. No nie boli mnie aż tak. No trochę boli te 20 tysięcy, ale tak niedużo. Mam nadzieję, że chociaż to ci się spodoba, że wysłałem ci jakiegoś peta. I bardzo przepraszam, że nie wysłałem nikomu tych prezentów z tego powodu, bo po prostu one mają już dużą wartość. Przykładowo coś takiego, co ma teraz już 12,5 miliona wartości, to nie mogę wam. Przepraszam, że powiedziałem, że mogę, a naprawdę nie dam rady. No bo przykładowo już wam pokażę. O, no to jest warte mega mało, więc szkoda wysyłać. To też. Już to jest warte 72 tysiące i trochę mi tego szkoda, więc sorry, że wam tego nie dałem. No to jest już warte 129 tysięcy i tym bardziej. No i to ostatnie tu 2024 Anniversary Gift 12,5 miliona, więc sorry. Ale mega fajnie będzie, jak zostawicie suba. I tym razem robimy kolejnego giveawaya, tym razem na coś jeszcze lepszego. Przykładowo na jakieś 20 albo 30 tysięcy gemów, ale musi być 20 wyświetleń i 20 gemów. Więc znaczy i 20 subów musi być łącznie. Już mam 14. 20 subów. Jak to będzie, to jestem zadowolony i próbujmy się coś potradować fajnie, jak coś dostaniemy. Próbujmy to dać na za 5 milionów. Więc widzimy się już po aukcji.